Pan jeszcze. Mogę zostawić. Wszystkiego dobrego.
W środę 28 stycznia Wadowice odwiedził kandydat na prezydenta Polski, lider Twojego Ruchu Janusz Palikot.
Tysięcy wartość naszych rocznie to się nie płaci podatku.
No to zabija.
Nie ma Krzysiu Palikot. Kiedyś muszę przywieźć tu górnicę w ogóle, już tyle razy byłem w Wadowicach.
Dlaczego po wyborach wiecznie jest w tyłek dla społeczeństwa?
Z dwóch powodów. Po pierwsze, politycy są głównie zainteresowani, żeby być wybierani na następną kadencję. Nie żeby coś zrobić. I teraz jak coś robię, to ktoś będzie zadowolony, ktoś niezadowolony. W związku z tym najlepiej nic nie robić. To jest zupełnie inna historia. Ja nie muszę żyć z polityki, ja z polityki nie żyję, do polityki dokładam w ogóle. To jest zupełnie inna historia.
Każdy dokłada.
No. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. Dlaczego chodźmy?
Dziękujemy. Mamy następne spotkania. Dziękujemy. Miłego dnia.
Tak, o tu pan biustonosz kupi.
Podczas swojego krótkiego pobytu był na ulicy Zatorskiej, na targu, gdzie rozdawał swoje zdjęcia z żoną. Z mieszkańcami spotkał się też na placu Jana Pawła II.
W Sejmie jak długo jeszcze będziecie trzymać tych dziadków, emerytów, tych wszystkich? Ale to nie tylko o Sejm chodzi. Do żadnego urzędu nie powinno być, jeżeli ktoś ma wiek emerytalny, już powinno być po nim. Jest młodych, zdolnych ludzi, wykształconych.
Wie pan, jeżeli chodzi o politykę, to trzeba by wprowadzić z wielu powodów, nie tylko żeby tworzyć miejsca pracy dla młodych, ale z wielu powodów trzeba by wprowadzić limit kadencji.
Jak długo jeszcze będą rozumieć pan, że odprawy się dostaje 200 tysięcy, a firma bankrutuje? Tak jak w górnictwie. Ta pani dostała 2 miliony, była ile? 8 miesięcy? Kto to takie ustawy podpisuje? Kto to robi takie ustawy?
No, to była umowa zawarta przez ministra skarbu.
Proszę pana. Zgadzam się, to co mi pan chce powiedzieć, może to, że prywatne firmy to niech sobie robią, ale nie jest państwowe.
Nie, to co się działo w kopalni węglowej, to jest skandal niebywały. Dlatego, że tam przez 10 lat było kilku prezesów, wszyscy wzięli gigantyczne odprawy i wszyscy doprowadzili do upadłości największej spółki węglowej w Europie.
Następnie zorganizował krótką konferencję prasową.
Prezydent ma różne instrumenty działania w postaci inicjatywy ustawodawczej, może zgłosić różnego rodzaju rozwiązania w postaci weta, może zmusić rząd pod pewnymi warunkami do zmian ustawodawczych, ale przede wszystkim ma tę podstawową funkcję, że jako najważniejszy pierwszy obywatel kształtuje, można powiedzieć, tą sferę symboli i emocji towarzyszących państwu i przeżywania wspólnoty, łącząc lub nie uroczystości państwowe z uroczystościami religijnymi, popierając lub nie rozdział państwa od Kościoła. I jeśli Miałbym ten zaszczyt być prezydentem Rzeczpospolitej. Pilnowałbym tej zasady rozdzielności państwa od Kościoła jako zasady najważniejszej.
Gazeta Krakowska. Co tak naprawdę pana sprowadza do Wadowic, do wadowickiego magistratu? I czy w kampanii wyborczej Mateusza Klinowskiego pan udzielał mu wsparcia, czy nie? Bo pojawiły się różne teorie.
Dzisiaj są urodziny burmistrza, więc przyjechałem złożyć mu życzenia. Mam dla niego jakiś skromny prezent i życzyć mu po prostu powodzenia w służeniu ludziom. Także to jest taka wizyta kurtuazyjna, jak odwiedzam różnego rodzaju miasta. Całkiem niedawno w Ciechanowcu spotkałem się z burmistrzem ze środowiska pisowskiego. W Bielsku Podlaskim spotkałem się z burmistrzem, właśnie wójtową ze środowiska SLD. Spotykam się z różnymi ludźmi, tak samo z Mateuszem Klinowskim. Jak pojadę do Słupska, też się spotkam z Robertem Biedroniem. To wydaje mi się dosyć naturalne i normalne. To jest po pierwsze. Jeżeli chodzi o kampanię, ja mu nie udzielałem żadnego wsparcia w kampanii. Miał swój własny niezależny komitet. Tyle tylko, że mu życzyłem dobrze, to było całe moje zaangażowanie. Bardzo się ucieszyłem, jak odniósł ten sukces, ale to jest jego sukces, przez niego wypracowany, bez jakiejkolwiek pomocy z naszej strony.
Ta wizyta nie ma żadnych podtekstów prezydenckich tutaj dzisiaj?
No wie pan co, jeszcze nie ma oficjalnie kampanii prezydenckiej, ona się zacznie w przyszłym tygodniu. Jeżdżę po Polsce oczywiście, wiadomo, że jestem kandydatem na prezydenta i rozmawiam z ludźmi, zbieram opinie. Można powiedzieć, że to jest jakaś taka pre-kampania prezydencka, ale formalnie ona się zacznie no, pod koniec przyszłego tygodnia lub nawet na początku jeszcze następnego, jak marszałek opublikuje rozporządzenie. Mówi się o dacie 10 maja. To by oznaczało rzeczywiście, że no, w środę, w czwartek w przyszłym tygodniu będziemy mieli już formalnie kampanię.
Oprócz życzeń będą poruszane jeszcze jakieś tematy tam w gabinecie?
A jeśli burmistrz będzie miał jakieś sprawy, jako poseł, szef klubu parlamentarnego i szef partii politycznej parlamentarnej, mogę coś zrobić dla Wadowic, mogę w czymś pomóc, podnieść jakąś sprawę, zrobić jakąś interwencję, powalczyć o jakieś pieniądze, czy cokolwiek innego, to ja jestem do dyspozycji, to po to jesteśmy posłami.
W jakim humorze chciałby się pan obudzić 10 maja?
Proszę pana, ja <laughs> budzę się w szampańskim humorze, jestem przekonany, dlatego że podobnie jak w 2011 roku sondaże też nie dawały mi żadnych szans.
11.
Jeżdżę po Polsce, naprawdę wiem, że jako kandydat z siłą rzeczy jestem podejrzewany o stronniczość, ale dzisiaj nie ma tych emocji, co w 2010 czy 2005 roku w stosunku do Bronisława Komorowskiego, a wcześniej Kaczyńskiego Lecha. Bronisław Komorowski nie jest na ustach ludzi, na językach, o tym się nie mówi. Nie powołują się ludzie na jego autorytet. To nie jest ktoś, kto polaryzuje scenę polityczną.
Czy oprócz tych domniemanych zagrożeń świeckości państwa, bo ja nie uważam, żeby świeckość państwa była zagrożona, czy widzi pan jakieś inne problemy mieszkańców Polski, mieszkańców małych miasteczek, którymi by się pan zajął?
Tak, więc pierwsza rzecz podstawowa to są małe firmy. Małe firmy rodzinne. Byłem dzisiaj na targowisku, zresztą nie pierwszy raz. Rozmawiałem ponownie z tymi przedsiębiorcami. W wielu krajach świata małe firmy rodzinne, czyli te, które nie zatrudniają ludzi spoza rodziny i nie mają obrotów powiedzmy większych niż 100 Czy 120 tysięcy rocznie w Polsce, to tego typu firmy nie płacą podatków. Ani w Brazylii, która się świetnie rozwija, jest tygrysem światowym, ani w Indiach, ma jeden z najszybciej rozwijających się gospodarek świata, ani w Tajlandii, w wielu innych krajach. Bo państwa tam wychodzą z założenia, że jeżeli ktoś już utrzymuje swoją rodzinę i właśnie ma konkurować z wielkimi sieciami handlowymi, no to musi mieć ograniczenia, jeżeli chodzi o podatki. Dwa, rolnicy, tutaj też spotkałem takich, no od lat mają ten sam problem, żeby przerabiać swoje własne mięso, ser, mąkę, owoce, muszą mieć zgody sanepidu i tak dalej. Ja rozumiem to w przypadku dużych firm, a jeżeli ja sam stoję własną twarzą i odpowiedzialnością cywilną za kiełbasą, za konfiturą, za bimbrem, dlaczego mam mieć jakieś zgody? Powinienem to produkować na własną odpowiedzialność.
Udając się na urodziny burmistrza Mateusza Klinowskiego, zabrał z sobą włoskie wino z 1991 roku.
Możemy dwa ujęcia spotkania?
Nie, niestety nie, pan burmistrz nie zgadza się.
Pan burmistrz się wstydzi?
Pan burmistrz nie zgadza się.
Niestety dziennikarze towarzyszący w tym dniu politykowi nie zostali wpuszczeni do gabinetu burmistrza.
Bym prosiła, żeby nie nalegać.
Ale to nie do końca, bo pan poseł mówił, że przyjechał na urodziny i przyniósł wino, a nie robocze.
A w sprawach...
Aha, niestety to nie jest konferencja prasowa, nie mogę odpowiadać na państwa pytania.
Ale jeżeli chodzi... A pan burmistrz zamieści zdjęcie z panem posłem na Facebooku?
Na pewno zdjęcie się pojawi. Tak, to jest otwarty urząd. Tylko to jest spotkanie robocze, to jest dzisiejszy dzień normalny pracy w urzędzie.
Mhm. I będziemy pana burmistrza przeszkadzać.
A jak się pani nazywa?
Proszę?
Jak się pani nazywa?
Dorota Wyganowska, jestem asystentem do spraw komunikacji społecznej. Przepraszam, nie mogę odpowiadać na pytania.
Na czym polega pani praca, skoro nie możemy się spotkać z panem burmistrzem od 2 miesięcy?
Proszę Państwa, zapraszam na konferencję prasową.
A kiedy będzie?
Myślę, że w najbliższym czasie w lutym. Również będzie spotkanie z mieszkańcami.
A co to znaczy najbliższy czas? To jest 28 luty czy 1 luty?
Proszę Państwa, nie mogę udzielać odpowiedzi na pytania.
A co pani może jako asystent do spraw komunikacji społecznej?
Teraz jedyne, co mogę Państwu powiedzieć, że nie mogę udzielić Państwu pytań.
Aha, to dużo. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Odpowiedzi. Do widzenia.
Jesteśmy mile, bardzo mile przyjęci. Dziękujemy.